Dla Burnersów najważniejszą zasadą jest Leave no trace, bo od tego zależy powodzenie przyszłego Burning Mana. Pustynia Black Rock, która znajduje się na terenie plemienia Pajutów, przechodzi rygorystyczne kontrole każdego roku, po których podejmowana jest decyzja, czy zostaną wydane pozwolenia na zorganizowanie Burning Mana na ich świętej ziemi. Dlatego wieloletni Burnersi nie przepadają za tak zwanymi Sparkle Ponies. Są to ci, którzy pojawiają się po raz pierwszy, zwykle przygotowani jedynie na powierzchowny blask. Oczekują, że ktoś inny stworzy dla nich całe doświadczenie. Na pustyni jednak szybko okazuje się, że każdy musi wnieść coś od siebie. I właśnie w tym tkwi różnica między turystą a uczestnikiem. Sparkle Ponies często przywożą ze sobą dwie najbardziej znienawidzone rzeczy przez społeczność Burning Mana. Jest to brokat oraz przyklejane plastikowe kryształki, ponieważ te rzeczy należą do najtrudniejszych do wyczyszczenia z piachu na Black Rock Desert. Sparkle Ponies zazwyczaj pojawiają się czwartego dnia i tylko po to, by zrobić kilka zdjęć na Instagram, pojechać w poszukiwaniu konkretnego D J-a i potem znikają, jak kurz po burzy piaskowej. Historia Burning Mana sięga tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Na plaży Baker Beach w San Francisco Larry Harvey i jego przyjaciele spalili dwuipółmetrową drewnianą figurę człowieka. Symboliczne pożegnanie, oczyszczenie, akt spontanicznej ekspresji, środkowy palec dla establishmentu i systemu kapitalistycznego. Z czasem garstka ludzi zmieniła się w tysiące i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Burning Mana przeniesiono na pustynię Black Rock Desert w Nevadzie. Tam, gdzie nie ma nic, powstało miasto, którego nie da się porównać z niczym innym. Burning Man to historia o sztuce i wolności, o społeczności, która uczy, że możesz tworzyć, dzielić się, zostawić coś większego od siebie i na koniec pozwolić temu odejść w płomieniach. Jeżeli chodzi o mity związane z Burning Manem, to wszystkie są prawdziwe. Brak ubrań, namioty, w których można wymienić się partnerami oraz używki. To wszystko istnieje naprawdę, ale Burning Man będzie tym, czego wy osobiście oczekujecie. A jak wygląda Burning Man dzisiaj i czym jest dla nas, dowiecie się w dzisiejszym filmie.